P D, P D, Piotra, P D podjeżdża.
Spierdalamy, spierdalamy, go, go, go. Czekajcie, jeden niech się poda, jeden niech się poda. Jeden Ale chill, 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 chill.
Nie, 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 wysiadli, wysiadli,
Wysiadkę walnęli.
Chill, chill. Biegną za, za kimś, biegną. Podaję, dawaj, go, go, go.
Nice.
Pi drugi, nie, popustaj, podał się, podał, nie strzelajcie, nie strzelajcie. Ej, kolejny P D, plecy, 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 P D, plecy, P D.
Zakujcie go.
Za tobą jakby to hydra.
Chłopie, jestem Gadasz.
Leży, popustaj, podaj się. Jedzie do was. Podaj się, stój, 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 no kurwa, co ty?
Policjant, kajdanki na ziemię połóż.
Dobra, jestem metod chłopa, kurwa, on się nie poddaje, ciota jebana. Nie wiem, czemu on jest odkuty, ale... Plecy, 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 chłop. Plecy, help, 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 help.
Mhm.
Ja dobiegam.
Leży, bombę dostał, leży.
No jest.
Oczywiście.
Wysiadł, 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 ziomek.
Zajebiście, jeszcze
Na, na mnie dużo, na mnie dużo.
Do prawej chodź.
Biegnę do prawej.
Wycofajcie może jak możecie.
Hydra, żyjesz?
Ta, help! Dużo na mnie, dużo na mnie. Popusta jeden.
Ta, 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 ta.
Lecę, zajebiście.
Ale dwie puste do...
Leży, leży.
Nice, zajebiście.
Jeszcze jeden chyba, jeszcze jeden schody.
Ta, one more, one more, one more. Dostał, leży. O, ale forma, forma, panowie.
A kurwa!
Dobra.
Przeszukiwać. Przeszukaliście, przeszukaliście trzech na miejscu. Czy tam dwóch?
Oczywiście, stary, że możemy.
Ale jak mam...
Nie.
Stary, z czego, z czego ja mam strzelać, kurwa, jak mam dwadzieścia ammo? Ja mam podejść i się podejść i odłożyć klamkę?
Ale wylutowaliście tylko zamo czy
Gdzie jest druga ta?
Ja, ja, kurwa, tego...
Eee,
Nie, wszystkiego zlutowali.
ten, Ten policjant, ten policjant leżał, tą klamę wziąłem, dał, dał klamkę, bo on oficjalnie leży. Medyk podjechał i se kurwa podniósł.